Stary dom. On mi w pełni wystarczy.
Tak też myślałyśmy. Zasadźcie to w waszym ogrodzie.
Kręć się szybciej karuzelo, którą życiem zwą. Ja trzymam się mocno, by nie wypaść zaciśniętą dłonią swą. Choć droga ta wije się wciąż, to wiem, że sama nie jestem, nie, bo ciebie mam. Ty nie opuścisz nigdy mnie, ty mnie pilnujesz, ja czuję, gdy stawiam nowy krok, twój wiedzie mnie wzrok. Tak blisko, wiesz wszystko, przy tobie się nic nie zakończy źle. A tego nie zniszczy, tego nie zniszczy, tego nie zniszczy nic. Mam ciebie, ty za to masz mnie.
Myślisz, że one potrzebują ochrony? Potrzebuje jej ten, kto wejdzie im w drogę.
Do widzenia.
Bywajcie!
Bywajcie.
Dziękuję. Wkrótce was odwiedzę.
O, ale byłoby strasznie, gdyby Alexa i Liana się nie pogodziły.
To prawda. Przyjaciele muszą trzymać się razem.
Czy myślicie, że Courtney żałuje tego, co powiedziała?
Jest sposób, żeby się dowiedzieć. A ty jak myślisz?
Ja żałuję tego, co ja powiedziałam.
Może więc jej to powiesz?
Tak. Tak. Dzięki, Barbie. Cześć, Teresa.
<laughs> Dobra robota.
Wiesz, grunt to wyczucie czasu. Dobrze. Na czym skończyłyśmy?
O, tak zawsze ma być.